Witam Was serdecznie. Wszystkie opowieści właśnie w Riese zaczynają mieć taki wspólny koniec, w zasadzie wspólny mianownik, mianowicie w coraz szerszych informacjach, coraz szerszych wiadomościach właśnie, które uzyskujecie już publicznie. Stacje telewizyjne teraz cały czas publikują materiały na temat właśnie eksperymentów z dziećmi, temat sanatoriów jest poruszany, szczególnie Niemcy. Dzisiejsze były N R D, była Czechosłowacja, Polska, tereny właśnie Rabki, no i to, co działo się właśnie w tych domach sanatoryjnych i domach opieki. I co się okazuje? Eksperymenty, eksperymenty, nieludzkie traktowanie, wykorzystywanie tych dzieci. Jak mówiłem o tym dziesięć dwanaście lat temu, było to traktowane z przymrużeniem oka. Mówiłem o tym pięć lat temu, była szydera, idiota, mówię o głupotach. No i teraz chciałbym spojrzeć w twarz tym ludziom, żeby obejrzeli taki materiał i teraz powiedzieli dokładnie to samo o tych głupotach. Skarby Dolnego Śląska, skarby Riese, te, które tutaj są pod moimi nogami, które są wokół mnie. Yy, misja generała Pliszko, misja yy, generała Prawina, która sięgała praktycznie tych terenów, miały za zadanie jedno: znalezienie, odnalezienie skarbów trzeciej Rzeszy ukrytych na Dolnym Śląsku. Grundmann. Jego lista, człowiek oddelegowany do szukania miejsc, gdzie będzie można deponować skarby trzeciej Rzeszy, zamki, kotliny i kopalnie Dolnego Śląska. Idealnie do tego miały się nadawać. Teren miał być idealnie do tego przystosowany. Późniejsze powojenne misje, przede wszystkim pułkownika, znaczy porucznika wtedy Jaroszewicza i później generała Kiszczaka, lata osiemdziesiąte. Generał Kiszczak, lata tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć czterdzieści dziewięć, podporucznik Jaroszewicz. I jaki jest skutek? Rodzina Jaroszewiczów ginie, nie giną sztabki ze złotem, nie giną dolary z sejfu, nie giną kossaki ze ścian, giną ręcznie zapisane notesy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku generał Kiszczak i poszukiwanie złota na Dolnym Śląsku, właśnie listy Grundmanna, według list Grundmanna uwierzył człowiekowi o nazwisku Klose, to znaczy nie on uwierzył, tylko uwierzył w opowieści człowieka o nazwisku Klose, który opowiadał o skarbach zdeponowanych i schowanych na terenie Dolnego Śląska. Złota afera, która wybucha parę lat temu pod nazwą Złoty Pociąg.
I co się okazuje? Słowa Heinricha Himmlera, że żadne tajemnice, żadne zabezpieczenia nie uchronią ich tajemnic tak skutecznie jak ludzka chciwość. Parę lat temu prezentowałem Wam te źródełka. Co one mają wspólnego z dzisiejszą opowieścią? Za chwileczkę do tego dojdziemy. Jednak wracając znowuż do Kiszczaka, Prawina, Pliszki i innych ludzi zajmujących się poszukiwaniem skarbów Dolnego Śląska. W momencie, kiedy powstawały listy Grundmanna, powstawała inna lista, bardziej ciekawa i bardziej ta, która dzisiaj się sprawdza, mianowicie przydatność tych terenów pod względem ekologicznym, ekonomicznym znaczy i mineralogicznym dla trzeciej Rzeszy w trakcie drugiej wojny światowej. Plany te powstały w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, trzydziestym czwartym, tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Przydatność terenów uznana za bardzo wysoką. Na te tereny skierowane zostają różne firmy wydobywcze, różne firmy produ-, produkujące paliwa dla trzeciej Rzeszy, czyli paliwa, które były im niezbędne. Wytwarzano paliwo syntetyczne, ale to już lata czterdzieste dwudziestego wieku, między innymi w Wałbrzychu z wydobywanego węgla, czyli antracytu. Antracyt, węgiel wysokokaloryczny, tak zwany trójwydajny, bo z niego mamy gaz, węgiel i koks. Z tego tworzono właśnie między innymi paliwo syntetyczne, do tego minerały. Słuchajcie, niezliczona ilość rudy żelaza, jak i rudy uranu. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku te tereny, można powiedzieć, były takim skarbcem, rezerwuarem dla trzeciej Rzeszy. Powstają tu w różnych miejscach różnego rodzaju tajne placówki badawcze. I prawdopodobnie kompleks Riese miał być jednym z takich placówek. E, historię z główną kwaterą Adolfa Hitlera, schronem przeciwatomowym możemy traktować tak samo jak moje opowieści o wilkołakach, szczygach i upiorach. Słuchajcie, od wielu, wielu lat mówię, że nie złoto, nie, drog-, nie drogocenne jakieś tam klejnoty, jednak wiedza i minerały. Antracyt. Polacy zaprzestali wydobycia antracytu na tym terenie w latach dziewięćdziesiątych. Teraz okazuje się, że największy skarb Dolnego Śląska, czyli antracyt, jest już w chińskich rękach. I teraz w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, jak odzyskujemy te tereny, przyjeżdża tu na te tereny inżynier Andrzej Bolewski. Polecałem Wam kiedyś książkę jego Z drogi do Poczdamu i po raz kolejny Wam ją polecam. Słuchajcie, książka kosztuje trzydzieści pięć złotych, żebyście nie dali się władować jakimś tam hochsztaplerom trzysta czterysta złotych. trzydzieści pięć, maksymalnie pięćdziesiąt złotych za tą książkę można zapłacić. Jednak inżynier Andrzej Bolewski stworzył coś bardziej ciekawego i coś, coś bardziej drogocennego. Listy minerałów, e, księgę minerałów właśnie Dolnego Śląska, Kotliny Kłodzkiej. I słuchajcie, jest to dzisiaj podręcznik Bardzo, można powiedzieć, na czasie. Chińskie firmy, które te tereny właśnie teraz tu przejmują, no nie tylko chińskie, bo teraz będzie tutaj, że się jakąś propagandę. Kanadyjska firma Konsorcjum Górnicze plus niemieckie jakieś, które jest finansowane przez chińskie jakieś tam coś tam. Słuchajcie, posługuje się tymi dokumentami. Można tą książkę jeszcze dostać w internecie. W zasadzie dla takich ludzi jak my ona nie ma najmniejszego znaczenia. Jednak wykaz miejscowości, w których znajdują się nikiel, chrom, gdzie znajduje się ruda żelaza, uranu, gdzie znajduje się baryt, gdzie znajduje się antracyt, gdzie znajdują się inne minerały, słuchajcie, w bardzo dużych ilościach. Okazuje się, że to są te tereny, na których ja stoję tu. I teraz eksperymenty, o których powiedziałem właśnie na początku. Sanatoria. Słuchajcie, tu po drugiej wojnie światowej na terenie Głuszycy, w zasadzie zaraz po odejściu stąd Niemców, po wkroczeniu Armii Radzieckiej, powstaje prewentorium dla dzieci żydowskich, tak zwana ochronka, słuchajcie, na ulicy Leśnej, w dzisiejszym szpitalu, znaczy za komuny był tam przez wiele lat szpital. W tym miejscu powstaje właśnie ochronka dla dzieci żydowskich. Rodzi się pytanie, skąd te dzieci żydowskie tu się wzięły? To jest raz. I znajduje się w tej ochronce Szewek Weiss. Sam tu przyjeżdża, sam na tych terenach jest, opowiada o swoim pobycie. Jednak teraz okazuje się, że te opowieści są nie na rękę. Bo się okazuje, że te dzieci nie były z tego terenu, tylko zostały tu przywiezione z centralnej Polski. Okazuje się, że w książce pod tytułem Sudeccy Żydzi tych Żydów tu praktycznie w ogóle nie ma, a ci, którzy byli, współpracowali z nazistami. Temat jak zwykle bardzo, bardzo niewygodny. Jednak po drugiej wojnie światowej gorączka złota, która jest na tym terenie, bardzo szybko zostaje zdławiona. Powstają legendy. Powstają legendy właśnie o wilkach, powstają legendy o stworach, jednak pozostaje coś bardziej tajemniczego. Wyrobiska i sztolnie podziemne. Powstają tego typu miejsca. To miejsce ma dużo większą datę takich tych stawików. Jest tutaj jedenaście aż do zapory, która znajduje się u góry. Wielokrotnie ten film, film pokazywałem. Jednak teraz w tych opowieściach szalonych okazuje się, że to były miejsca obrzędowe, że tu właśnie czczono między innymi Wotana. Ogrodnik, teren ogrodnika. Po drugiej wojnie światowej był faktycznie ogrodnik, teren ogrodnika, tam hodował sobie różnego rodzaju tulipany, jednak na terenie jego posesji znajdowało się wejście do chodnika, była głęboka studnia, którą można było dostać się do tajemniczych podziemi, które właśnie szły w tym kierunku. I teraz to się okazuje. Jest to kanał nawadniający, nie odwadniający, tylko nawadniający. Zapora, która znajduje się stąd jakieś tysiąc metrów, bardzo łatwo ją znaleźć. Jak się włóczycie po tych terenach, na pewno ją znacie. Jest kilka budynków, które były uważane za przepompownie, jest kilkadziesiąt studzienek, kilkadziesiąt różnego rodzaju przepustów wodnych. Okazuje się, że ten teren był rezerwuarem wody dla zakładów, które znajdują się poniżej. Historie opowiadane nam od dziecka, że zakład włókienniczy, w którym miałem okazję pracować, szkoła włókiennicza, w której kończyłem szkołę, yy, zdobyłem wykształcenie, bardzo zacne. Także Korzystały właśnie z wody wypływającej tutaj z gór. Jednak okazuje się, że ta woda nie była ze źródełek, nie była z rzek, tylko to jest odwodnienie z tuneli i chodników, które znajdują się tu w tych górach. I teraz rodzi się pytanie. pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat poszukiwań przez niektórych poszukiwaczy. czterdzieści lat prowadzenia tutaj prac wiertniczych nie dają nam nic. Mi od wielu lat się zarzuca, że nie pokazałem nic. No będę z tym walczył. Pokazuję wam to, co widzę. Widzicie właśnie wszystkie te tereny, które wystarczy sobie zwiedzić, przyjechać, obmierzyć i zobaczycie, że tutaj nic do niczego nie pasuje. Te wszystkie ciągi wodne, które tutaj się znajdują, słuchajcie, zostały idealnie zaprojektowane. Niektórzy nawet twierdzą, że w projektowaniu tych ciągów wodnych tu w Kotlinie Kłodzkiej brał inżynier, który budował łódzką dętkę. Tak, dokładnie ten sam inżynier przyjeżdżał tu na te tereny, słuchajcie, żeby zinwentaryzować yy, ilość wody, która tu spływa właśnie z kopalni, które tu się znajdują. I teraz wam taką zajawkę rzucam. Sprawdźcie sobie, kto był inżynierem budującym właśnie kanalizację łódzką, który to był wiek i który to był rok. I dlaczego ten człowiek przyjechał tu zainteresowany właśnie wodą. Ilość wody. Zawsze to ogłaszano nam suszę hydrologiczną. Słuchajcie, hektolitry, tysiące litrów wody tu się marnuje. Nawet może być susza dookoła, ta woda zawsze wypływa. Jest jedna z legend, którą już wam wielokrotnie opowiadałem, że te góry powstały na skutek uderzenia jakiegoś obiektu kosmicznego w te tereny, że ta Kotlina Kłodzka została w ten sposób właśnie wyryta i na skutek uderzenia powstały gigantyczne chodniki i jakieś korytarze, które zamieszkuje sobie tam jakaś podziemna cywilizacja. Moje historie są bardziej szalone, które skłaniają nas ku temu, to znaczy mnie i ludzi, którzy troszeczkę ten temat liznęli, że Niemcy starali się stworzyć jakąś rasę. I dzisiaj okazuje się, że krzyżówka człowieka, hybryda człowieka ze zwierzęciem już jest normą. Odczytywanie ludzkich fal mózgowych już jest czymś normalnym. Przekładanie ludzkich fal mózgowych wyobraźni, przekładanie na obraz komputera. Czyli jeżeli mamy hybrydę i jeżeli mamy coś takiego, połączymy do kupy, mamy idealną hybrydę, o jaką walczymy jako ludzkość od zawsze. Wystarczy wziąć pradawne jakieś tam cywilizacje, nawet już u Sumerów występują jakieś dziwne stwory na ich malunkach, które mają właśnie szklane bańki na głowach. I teraz paradoks, bo w telewizji, słuchajcie, w internecie coraz więcej takich informacji mamy, z takimi informacjami mamy do czynienia. I kiedyś wam powiedziałem właśnie o chaosie, który nastąpi za naszego jeszcze życia, no czego po prostu nie chciałem, żeby żyć w takich czasach, jak żyjemy dzisiaj. Ponowna segregacja.
Ponowna segregacja i zacieranie, słuchajcie, ludzkiej osobowości. Płci mamy już, nie wiem, czternaście dwadzieścia rodzajów. I teraz mamy się do tego odnieść pozytywnie i te odmienności zaakceptować. Następnym krokiem, słuchajcie, będzie kastowość między nami ludźmi. Będzie rasa panów, będą wybrańcy i będą ci, którzy po prostu będą lepsi, gorsi. I teraz zaczniemy segregację. Zaczynamy już. Na jednych i na drugich. Na, zaczynamy od zaszczepionych i niezaszczepionych. I za chwileczkę będziemy mieli taki podział, jak mieliśmy w minionych wiekach i będziemy mieli to samo, co było w czasie drugiej wojny światowej. I teraz brednie wariatów. Brednie wariatów, które zasłyszałem tu, w tej okolicy, brednie wariatów, które przez wiele lat przewijają się gdzieś wokół mnie i wokół was. I teraz to nabiera realnego właśnie obrazu. Grundmann i jego skrytki, słuchajcie, no żyje tym może, może setki tysięcy ludzi, to może jest dużo powiedziane, ale dziesiątki tysięcy poszukiwaczy, którzy szukają namiętnie tego złota. Znam osoby, które zadłużyły się gigantycznie, jakby te pieniądze, które wpompowały w poszukiwanie tego skarbu, wpompowali w jakikolwiek biznes, słuchajcie, byliby bardzo bogatymi ludźmi. Ktoś mi kiedyś powiedział, po co ja mam szukać złota, złoto samo do mnie przychodzi, bilet kosztuje trzydzieści pięć złotych na wejście do mojego obiektu. I facet ma zupełną rację. A jak będę chciał, żeby mi coś wykopali, rzucę hasło, że tam jest złoto, przyjadą, rozryją cały teren i zobaczymy. Ja zaciekawię, zaspokoję swoją ciekawość, a jak coś znajdą, no to wiadomo, to jest moja własność. I po co mi szukać złota? I facet tutaj miał perpetuum mobile do robienia pieniędzy. No niestety skończyło się. Jednak ten efekt, właśnie o którym opowiadałem wam, który kiedyś wyczytałem, a jest w książce Bogusława Wołoszańskiego Sieć. Możecie sobie o tym przeczytać, że właśnie Himmler, zafascynowany oglądając, oglądaniem myszki Miki, widział, jak myszka Mika ucieka, myszka Miki ucieka, gonią ją wilki. Myszka Miki zaczęła rozrzucać złote monety na boki. Wilki rzuciły się na złoto, a główny ich cel polowania uciekł. I dokładnie Himmler zastosował taką metodę. Czy my jesteśmy świadomi tego wszystkiego? Przypuszczam raczej, że nie. Czy wiedza, którą ja posiadam, a nie posiadam żadnej wiedzy, to zaznaczam, ma jakiś sens? Nie ma najmniejszego. Są to fajne legendy, są to fajne opowieści. Jeżeli ktoś z tego wyciąga jakieś wnioski, sam pogłębia tą wiedzę, to jest super. Najgorzej jest tak, jak, że ktoś bierze to jako pewnik. Nie ma czegoś takiego. Sami musicie, słuchajcie, w dzisiejszych czasach poszukiwać prawdy. Nie ma wzorców. Nie mamy na czym się wzorować, bo każdą prawdę, którą dzisiaj ktoś ogłosi, zaraz ktoś inny okrzyknie kłamstwem. Słuchajcie, żyjemy w dobie, gdzie dzisiejsza, jutrzejsze kłamstwo dzisiaj jest prawdą. I na odwrót. Dzisiaj politycy wymyślają, jak jutro znowuż nas zatłumaczyć. I zwróćcie uwagę, co się dzieje. Ten sam system działał za czasów Hitlera, Stalina, Mao Tse-tunga i wszystkich innych, słuchajcie, krwiopijców, którzy Pasożytowali na nas. A na boku właśnie istnieje sobie jakaś tam, nie wiem czy rasa, czy cywilizacja, która po prostu na nas pasożyci. I teraz znowuż mamy do czynienia z szaleństwem, z wariactwem, czy z jakimiś szalonymi opowieściami. Nie wiem, to za chwileczkę się samo nam przedstawi. Słuchajcie, wystarczy telewizor włączyć i zobaczymy, znajdziemy odpowiedź za dwa trzy dni na te moje szalone brednie. Pokaż dookoła cały teren. Las powoli odkrywa tu swoje tajemnice. Powoli coraz więcej osób wie o tym, co znajduje się pod ziemią. Coraz więcej różdżkarzy na tym terenie potwierdza rozmieszczenie tuneli, które tu się znajdują pod moimi nogami. Słuchajcie, są to rzeczy, o których miejscowi wiedzą od zawsze. Są to rzeczy, które po drugiej wojnie światowej nie były żadną tajemnicą. Słuchajcie, ja urodziłem się czterdzieści lat po drugiej wojnie światowej. dwadzieścia lat, przepraszam bardzo. Yy, urodziłem się dwadzieścia lat po drugiej wojnie światowej. Dorastałem tu na tym terenie i w momencie, kiedy byliśmy dziećmi, kiedy byliśmy nastolatkami, lataliśmy po tym terenie. Wchodzenie, słuchajcie, do tych miejsc, które były wtedy, teraz jest ruina, wtedy to było wszystko zadbane, to było wszystko wypielęgnowane. Ogrodnik, który tu poniżej miał swoją posiadłość, dbał o ten kanał wodny, bo on zawsze miał u siebie wodę na swojej posesji. Jak zaczynało brakować gdzie wody, chociaż nie pamiętam pojęcia susza hydrologiczna tego, jak byłem dzieckiem, ale były momenty, że były ograniczenia w dostawach wody. Jednak te wszystkie poniemieckie gospodarstwa, które były na zboczach tych gór, im wody nigdy nie brakowało. W rzece woda mogła spadać do najniższego poziomu, że normalnie szliśmy, zbieraliśmy pstrągi, żeby one nie były w stanie już uciekać, a te wszystkie strumyki, stawiki i jak my to żeśmy nazywali jeziorka, bo tam zapora u góry jak jest, to dla nas była jeziorem wtedy, one były pełne wody. I Niemcy na przykład dziwili się nam, Polakom, którzy zostaliśmy na tym terenie, że my z tego nie korzystamy. Niszczymy, rozrywamy stawidła, że my nie dbamy o te stawy melioracyjne. Oni mówili, że przychodziły takie okresy, kiedy wody tu nie było. I opowiadali też legendy, opowiadali historie o tych stworach, które zamieszkują pradawne jaskinie, które znajdują się na tym terenie. Wielokrotnie odsyłałem Was do książki Sowogórskie Duchy. Prezentowałem Wam kiedyś y, książkę o wampirach na tym terenie i wilkołakach. Teraz się okazuje, że wywołałem, jak to powiedzieć, obudziłem zło, które drzemało w tym terenie. Przyjeżdża masa ludzi właśnie szukających tu wilkołaków, szukających tu strzyg i szukających innych stworów, o których opowiadał Kwiecień. Słuchajcie, z jednej strony jest to fajne, że przyjeżdża ktoś z drugiego końca Polski albo zagranicy i szuka wariata, który pokaże mu wampira albo strzygę. No i w tym momencie kto jest większym wariatem?
Jak, opowiadając takie rzeczy, czy gościu, który przyjeżdża tu na przykład z Kanady, wywalając kupę szmalu, żeby zobaczyć tutaj wilkołaka. Jednak teren. Słuchajcie, musicie o tej porze wieczorem zapuścić się w te tereny. No, jest niesamowicie. Ten las ma oczy. Słuchajcie, ten las ma duszę i to naprawdę czuć namacalnie. Wokoło, słuchajcie, ta historia jest tu wyczuwalna. Wystarczy się przejść. Ci, którzy tu przyjeżdżają, doświadczają tego. Wystarczy połazić po tych terenach. Tak jak wielokrotnie wam mówiłem, kompleks Riese to nie są obiekty komercyjne. Odejdźcie troszeczkę z tych obiektów, poznajcie właśnie takie zadupia. Wejdziecie gdziekolwiek, słuchajcie, w las, traficie na ciągi wodne, traficie na jakieś dziwne stawidła, traficie na jakieś dziwne yy, pozostałości właśnie takich obiektów jak ten. Jednak całe Sudety takie są. Pojedźcie w okolice Kowar, pojedźcie w okolice Kudowy, pojedźcie w okolice Złotoryi, Złotego Stoku czy gdziekolwiek. Po pierwsze, usłyszycie te same historie i spotkacie te same, te same budowle. No ktoś powie tak, ale to są tereny rdzennie niemieckie, no ktoś tu powie hola hola, to są stare piastowskie tereny, dobrze, nieważne czyje, ale te budowle, te konstrukcje, które tu się znajdują, są dużo nieraz starsze. I teraz zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Niemcy przegrywają drugą wojnę światową. My odzyskujemy wolność w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i dostajemy coś takiego jak papier na wieczystą umowę, czyli na dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Dzierżawa na dziewięćdziesiąt dziewięć lat, która teraz powinna być przekształcana w akty własności. A okazuje się, że przyjeżdżają właściciele. Jesteśmy w Schengen, jesteśmy w Unii i obowiązują prawa własności sprzed tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Paradoks, paranoja? Nie wiem, jak to nazwać. Słynny przykład narty. Jak właściciele, to znaczy właściciele, dzierżawcy obiektu zostali wyrzuceni przez właścicieli. I słuchajcie, tu znam osoby, które się boją, mimo że wykupiły, słuchajcie, te tereny, wykupiły sobie tam mieszkania, wykupili sobie domy, jednak podstawowe pytanie się rodzi, od kogo? Kto im to sprzedał? Ktoś powie państwo polskie. Dobrze, a na jakiej podstawie państwo polskie jest właścicielem tych terenów? Przyjeżdża właściciel, jesteśmy na terenie Unii Europejskiej, jesteśmy w Schengen. Przyjeżdża na przykład dziadek kogoś z dokumentami, mówi, słuchajcie, ale to jest moje, ja mam to zapisane. Księgi wieczyste przywozi, przywozi akt własności i co w tym momencie? I zwróćcie uwagę, teraz naród wybrany zrobił awanturę, bo w Polsce zrobiono inną awanturę, że tamci awanturnicy od tych awanturników nie dostaną tego, co im się nigdy nie należało i nie należy. A my na przykład, budując to wszystko, przejmując, dbając o to, nie jesteśmy tego właścicielami. I ja zupełnie już tutaj się całkowicie pogubiłem. Kto z kim, co i jak. Został wprowadzony, słuchajcie, totalny chaos. Tereny inwestycyjne, a za tym wszystkim, za fasadą tego całego bajzlu, wchodzą sobie tu Chińczycy i którzy, którzy za dwa lata mają rozpocząć eksplorację złóż antracytu. A my do dwa tysiące czterdziestego czy pięćdziesiątego mamy pozbyć się całkowicie wydobycia węgla. No, po raz kolejny nic nie rozumiem. Czy Ciężko jest, ktoś mi powiedział, zrozumieć takie ekonomiczne zawiłości. Tak, ja tego w ogóle nie kumam. Jeżeli jedni nam mówią, tego nie wolno, drudzy mówią, że to wolno, a trzeci przyjeżdżają i to robią, to jest właśnie takie poplątanie z pomieszaniem. I zobaczcie, to co dzisiaj się dzieje, ja całkowicie umieszczam w tym, co działo się tu w latach czterdzieści pięć pięćdziesiąt trzy. Totalny chaos i właśnie wypływające osoby takie jak Grundmann, jak Klose i inni, oni tworzyli tu historię, tworzyli legendę, która dzisiaj przyćmiewa oczy, słuchajcie, dziesiątków ludzi. I wiem, że dzisiaj na przykład jest organizowana znowuż potężna wyprawa, potężna inwestycja. Są to pieniądze, nie wiem skąd pompowane, ale ona ma iść śladami generała Kiszczaka. Tej samej akcji, która szła tutaj w latach osiemdziesiątych, którą w zasadzie kres tym poszukiwaniom położył wybuch stanu wojennego w Polsce. Jaruzelski nie chciał, żeby tu, na tym terenie, kręcił się jakiś oddział wojskowy wyposażony w najnowocześniejszy sprzęt do poszukiwania, żeby czegokolwiek tu szukał. A teraz, słuchajcie, taka akcja, nie wiem jaka organizacja to przejmie, pod jakimi auspicjami to będzie robione. Jest to teraz szykowane, nie wiem czy w tym roku to ruszy, czy w przyszłym roku, czyli akcja Złoty Pociąg i te wszystkie inne po prostu umyją się. To będzie robione pod akcją na przykład poszukiwania minerałów albo czegokolwiek. Słuchajcie, kilkaset osób, może kilka tysięcy osób wyposażonych naprawdę w gigantycznie zajebisty sprzęt ruszy w teren. Tylko znowuż pytanie, czego oni będą szukali? Bo nie wierzę, że złota. Bo złoto, które na przykład Niemcy mogli tu zdeponować, tona, dwa, trzy tony złota, no w dzisiejszych czasach co to jest? Chińczycy mogą nam natrzepać za pomocą drukarek trzy D złota, tyle, możemy tego mieć. Także tu nie chodzi, słuchajcie, o złoto. Jednak wiedza, która została tutaj pochowana, wiedza, która jest tu schowana, zło, które się czai gdzieś tu pod ziemią, słuchajcie, zaczyna swoje macki wypuszczać na zewnątrz. I ktoś powiedział właśnie, że te zło daje znać o sobie tym, co teraz dzieje się na świecie. I czy to jest prawda? Czy właśnie te przepowiednie, że za osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć lat od zejścia oni wrócą z powrotem, one teraz się będą wypełniały? Jeżeli spojrzymy na przyrodę dookoła, tu się nic nie dzieje. Cisza i spokój. Przyroda sobie żyje swoim rytmem, zakłócana tylko dziką zrywką tak zwanego człowieka. To, co my tu wyrabiamy, no potrzebujemy po prostu tego drzewa. Tylko znowu się rodzi pytanie, czy taki buczek, czy taki dom sześćdziesięcio-siedemdziesięcioletni musi być ścięty, żeby z niego zrobić ekologiczne pa- paliwo pod tytułem pelet? No to już w ogóle nic nie rozumiem. Co jest teraz bardziej ekologiczne? Czy ten węgiel, który my spalamy, czy wycinanie lasów i robienie z tego peletu, który i tak spalimy później, i tak spalimy. To jest, to jest właśnie polityka. I teraz to, co mówiłem na początku.
Eksperymenty i doświadczalne obiekty na dzieciach. Rabka przede wszystkim, to jest sztandarowy obiekt w Polsce. Łódź, okolice właśnie Łodzi, no i właśnie tu Dolny Śląsk. Wszelkie sanatoria, słuchajcie, i obiekty należące do pewnej niekatolickiej, nie będącej katolicką organizacją. Słuchajcie, co tam się działo w tych obiektach? Ośrodki tak zwanej adopcji międzynarodowej. Temat zaczyna wypływać. W Polsce dzieci były kierowane do takich ośrodków, słuchajcie, i były wysyłane na zachód, do rodzin niemieckich. I teraz się okazuje, o jakie dzieci tu może chodzić. Czy to były dzieci Lebensbornu, czy to były dzieci z Kinderfarm, czy to były dzieci z Sulistrowic w okolicach Ślęży, które zostały poczęte i urodzone w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, czwartym, piątym roku i później w pięćdziesiątym drugim, w pięćdziesiątym trzecim, kiedy stwierdzono, że one się nadają, można było je wywieźć właśnie na zachód pod pretekstem adopcji międzynarodowej. Było to w ramach demoludów robione, czyli to niby było legalne. I teraz to, co ostatnio powiedzieli, że personel tych, tych, tych ośrodków to byli ludzie właśnie spod znaku S S. Warunki, które parowały w tych ośrodkach, były dokładnie podręcznikowe, czyli organizacji S S. I bardzo często padało takie określenie w tych ośrodkach: moje esesmańskie świnki.